Mówiłem wam, będzie intronizacja. Dzieło intronizacji rozpoczęło. Skoro przewidzieli na kilka lat, to niech to trwa w ciągu kilku lat. Jakiż to jest problem? Tylko rachunek czasowy, ostateczny dla naszych przywódców duchowych będzie tragiczny, bo Bóg pokaże, w tym czasie twojego rządzenia mogłem tyle łaski wylać na naród. Chciałeś być biskupem, kardynałem? Popatrz, 500 tysięcy Polaków przez ciebie poszło na potępienie. Bóg taki rachunek pokaże. Rozumiecie? Przecież oni się nie wymigają stamtąd. Oni nie ujdą sprawiedliwej ręce Boga. A jeśli Bóg uzna blokowanie dzieła intronizacyjnego za wystąpienie przeciwko łasce Ducha Świętego, co ich czeka? Piekło. Oni na naszych oczach się potępiają, to im trzeba powiedzieć. Bo ci, co blokują dopływ łaski Ducha Świętego, za nich się nie wolno modlić, oni idą na potępienie. A intronizacja jest zapowiedzią rozlania łask na Polskę, a przez Polskę na inne narody. Dzieci, nie można bimbać ze Słowem Boga. Mnie choćby dawali na koła średniowieczne, rozciągali traktorami, ja zdania nie zmienię. Jak ja mogę powiedzieć Bogu nie, jak ja wiem, o co mu chodzi i rozumiem go. A to, co oni proponują, prowadzi wszystko w kierunku piekła.